Pamiętam, jak kiedyś jeszcze czynnie uprawiałem hazard i wygrałem dość dużą sumę pieniędzy, naprawdę ponad osiemdziesiąt tysięcy. Oczywiście później wszystko przegrałem, bo tak kończy każ- każdy hazardzista. E, wszystko przegrasz, nie? Nie, nie podniecaj się, że na początku coś wygrasz, później wszystko stracisz. W moim przypadku jeszcze przez wiele lat będę odczuwał skutki swojego hazardowego życia. To bardzo boli. Pamiętam, w tamtym momencie nie przyniosło mi to jakby jakiegoś szczęścia, uśmiechu. Ja pamiętam tą chwilę. Ja byłem smutny. Ja odbierałem te osiemdziesiąt tysięcy, tą wygraną i ja byłem smutny, nie uśmiechałem się. Nie przyniosło mi to szczęścia. Jakbym gdzieś podświadomie odczuwał, co wydarzy się później, nie? Czyli że przegram i to, i to, i to jeszcze ogromne kwoty przewyższające tą wygraną. Do czego zmierzam? Ostatnio będąc na warsztatach profilaktycznych w Centrum Młodzieżowym Polany Kultury w Orzyszu, dostałem od dzieci i młodzieży w ramach podziękowania za swój premierowy program pod tytułem Miłość bez ćpania, który został mega ciepło przyjęty. Dziękuję bardzo, jesteście wspaniali. Dostałem oto takiego lizaczka e, z takim właśnie tutaj pięknym opakowaniem i z taką karteczką. Zobaczcie. Twój uśmiech może rozjaśnić cały dzień kogoś innego. Ten prezencik przyniósł mi o wiele, o wiele więcej uśmiechu, radości i szczęścia niż tamta wygrana, niż tamte osiemdziesiąt tysięcy. Jakby tak mi się ciepło na sercu zrobiło, poczułem takie niesamowite emocje. Wiecie co? Ja ogólnie jestem osobą wysoko wrażliwą, ja tak wszystko przeżywam, nie? Ja tam prawie się rozpłakałem i to jest coś niesamowitego, że taki lizak przyniósł mi więcej uśmiechu niż ponad osiemdziesiąt tysięcy. Więc ja nie mówię, że pieniądze są złe. Ja nie mówię, że pieniądze są złe. Pieniądze są dobre. Pieniądze pomagają ludziom. Pieniądze ratują życia dzieci, ludzi. Pieniądze dają szczęście, dają, dają szczęście, ale pieniądze jakby zarobione w dobry, właściwy, uczciwy sposób, nie? A nie, a, a nie w taki na przykład hazardowy, bo to jest złe. <sighs> Wiecie co? Życzę wam, życzę wam dużo, dużo uśmiechu.